No ja jestem Roz i dzisiaj zrobimy historię pierwszej wojny tutaj, w tej grze W W dwa Map Draft, ale nie musi to być drugiej wojny, może być też z pierwszej. No to przedłużam, zacznijmy pierwszą wojnę światową. Austria atakuje Serbię, potem się przyłącza Rosja i Niemcy. Niemcy atakują Brukselę, Belgię. Rosjanie się, są szyb-, gotowi niż szybciej się nie, Niemcy spodziewali. I zaczęli naprawdę klepać Austro-Węgry. Zaczęli klepać Austro-Węgry, które nie miały szans. Klepać Austro-Węgry. Też trochę Niemcy dostawali po uszach od Rusków. Ale, te, ale też jakoś to ogarnęli. Pod Tannenbergiem rozbili drugą armię rosyjską. Wróćmy do Francji. Cesarstwo szło dalej. Się coraz zagrażało już Paryżowi. Niemcy praktycznie byli pod Paryżem. Już praktycznie byli pod Paryżem. I potem Francja odepr-, odepchnęła atak. Potem się przesunęli na... Potem się przesunęli na wschód. Przejdźmy sobie tutaj. Imperium Osmańskie też dołącza. Imperium Osmańskie też dołącza. Bo się rozpadało te imperium po prostu. Imperium Osmańskie też się dołącza. Ują. No i na razie, na początku im idzie to bardzo dobrze. Pokonują Rusków i lecą dalej. Jednak potem coś im nie idzie. Jednak potem im coś nie, jednak potem już nie, nie mają, już tak im dobrze nie idzie. Później im już tak dobrze nie idzie. Przejdźmy tutaj na front rosyjsko-austro-węgierski i niemiecko. Niemcy zaczęli ofensywę w stronę Rusków. Zaczęli ogromną, przez to wojska rosyjskie nie miały szans. Nie miały kompletnie szans.
Austry, Węgry też zaczęły odbijać tereny, ale to był upokarzające starcie, bo nie potrafili... Tak! Nie potrafili sobie poradzić z malutką Serbią. Już byli praktycznie pod Lwowem. Bułgaria chciała być większa, więc chciała, więc pokon, więc państwa centralne namówiły Bułgarię, że będzie miała więcej terytoriów za wsparcie. Potem wspólnymi siłami pokonali Serbów. Potem wspólnymi siłami pokonali Serbów. Potem Serb-, Serbia uciekła do Albanii, potem na Grec-, potem do Grecji. Przejdźmy do Osmanów. Imperium Osmańskie już się nagle sukcesy Rus, Imper-, Rosjanie zaczęli naprawdę wpychać już Imperium Osmańskie w własne terytorium i szło im to naprawdę dobrze. Też nawet sobie z Brytanią nie radzili to już dobrze. Czycy już wylądowali, zabrali im trochę ziem. Francuzi powiedzieli, że po-, jeszcze Włochy też się dołączyły. W tysiąc dziewięćset piętnastym też się Włochy dołączyły. Ale to praktycznie żadnych ziem nie zdobywali. Włochy trochę zyskały ziem. Francja, Francja naprawdę i Ruski zaczy-, i wojska rosyjskie zaczęły kontrofensywę. Brus-, bruskowską kontrofensywę. I szło im to naprawdę dobrze. Póki im się nie skończyły zapasy i się nie zatrzymali. Nie skończyło im się zapasu. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. Wszystkie państwa są zmęczone wojną. Francuzom też się udaje trochę odepchnąć Niemców. Niemcy wiedzieli, że będzie to ciężka wojna. Postanowili wsadzić Lenina. No, jeszcze się Rumunia dołącza. Jeszcze się Rumunia dołącza. A Ententy. U S A też zaczęło pomagać Entencie. Jednak Rumunia jak się zaatakowała Austro-Węgry, ale coś im nie poszło.
Ale coś im nie poszło. Coś im nie poszło. Więc sadzili Lenina, żeby... Jeszcze też wróćmy na front włosko-austro-węgierski. Włochy jeszcze trochę więcej terenów zdobyli. Wróćmy na front gry. Więc Lenin zaczął rewolucję, który, która im poszła świetnie. Rząd został obalony. Zaczął też kryzys wewnętrzny. To była świetna wiadomość dla Niemiec i szybko ruszyli do kontrofensywy. Przez to już się mogli skupić się tylko na, na Francji i Wielkiej Brytanii i zaczęli zdobywać tereny. Austro-Węgry też zdobyły te tereny. Sorry, ale, ale nie da się zmienić koloru Krymu. A i tak należał wtedy do Niemiec. Krym jeszcze należał wtedy do Niemiec. Też Imperium Osmańskie zaczęło odzyskiwać tereny stracone na rzecz Rosji. Brytania sobie zabrała ziemię. Ale wróćmy tutaj do Włoch. Włochy były spychane, ale... No i w tysiąc dziewięćset osiemnastym wtedy U S A dołączyło do wojny. To jakby sobie wiedzieli, że to jest ostatnia, ostatnia szansa, żeby zmusić Ententę do poddania się. Zaczęli, zaczęli kolejne ataki. Pff.
Zużywali praktycznie wszystkie swoje zapasy. Zużywali coraz więcej zapasów, a Ententa coraz lepiej odpierała ich ataki. Niemiec. W ogóle też Bu- Bułgarii nagle Serbia zaczęła wygrywać. Państwa centralne były zmuszane na, do wycofania się na różnych frontach. Bułgaria padła pierwsza. Niemcy też, też już se tak dobrze nie radzą. Bułgaria padła pierwsza. Potem padło Imperium Osmańskie. Potem padło Imperium Osmańskie. Później Austro-Węgry jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Niemcy. Potem zaczął się traktat wersalski. Niemcy musiały uznać swoją winę, stracili terytoria. Austro-Węgry się rozpadły, Imperium Osmańskie też. Chciały walczyć w wojnie domowej do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego. Traktat wersalski zmiażdżył kompletnie Niemcy. Jak wam się spodobał, zostawcie łapkę i w-, łapkę w górę i suba. No to, no to na razie.